Tym razem nieco większe rozpoznanie, 9 otworów 4-metrowych. Działka to obecnie nieużytek, nieużywana tak naprawdę od co najmniej 15 lat. Natomiast w 44, no to jest nasza działeczka, w 44 roku było tu tylko zwykłe pole. Niczego nie widać niepokojącego. Ok, jedziemy na miejsce, zobaczymy, jak to teraz wygląda.
I tak, otwory numer 1 do 6 po kolei od Pajero tu do mnie. Jesteśmy przy szóstce. Tam jeszcze siódemka, ósemka i dziewiątka do zrobienia. Pierwszy metr szóstki wyjęty. I mamy tak, glebę piaszczystą, pylastą, suchą na mało wilgotną do 40 cm. Tu przejściowo 20 cm miks piasek drobny plus piasek pylasty. Poniżej 20 cm pyłu piaszczystego w stanie twardoplastycznym, tylko kuleczka to wychodzi. A jeszcze niżej mamy piasek gliniasty przewarstwiony piaskiem średnim, tutaj jaśniejsze. Mało wilgotny, też stan twardoplastyczny, też wychodzi nam jedna kuleczka. We wcześniejszych otworach było to nieco prostsze, tam były tylko gleby, a poniżej gleb albo takie utwory na pograniczu pyłu piaszczystego, a gliny, a piasku gliniastego lub typowe piaski gliniaste jak te niżej. Do 1,10 m maksymalnie, zazwyczaj około 80 się kończyły i potem zaczynał się już piasek średni. I jedziemy głębiej. 1,10 m kończy nam się ten piasek gliniasty z przewarstwieniami piasku średniego. I tutaj barwą widzimy różnicę. Jest piasek średni. Tu punktowo, gdzie jest taki brązowy, jest nieco zailony, ale to nieznacznie, tutaj żadnej kulki nie ma szans zrobić. Przewarstwienia piaskiem drobnym. Tutaj znowu dalej piasek średni. Bardzo podobnie jak w pozostałych pięciu otworach na tej głębokości. Jedziemy do czwartego. Drugi metr w dół. No i to ogólnie nie widać jakichś bardziej wyraźnie zaznaczonych jednolitych warstw, jest wszędzie piasek średni z niewielkimi przewarstwieniami, tak jak tutaj punktowo troszkę piasku grubego, tutaj troszkę piasku drobnego, ale to dalej w przeważającej części piasek średni.
Dla porównania zobaczmy sobie piąteczkę tutaj. Otwór numer 5, ten sam przelot. Na 2,10 kończą się piaski średnie przewarstwione drobnymi. Tutaj w dół mamy tylko piaski drobne, by na 3 metrach wejść w piaski grube. Nawet tu pojedyncze ziarna żwiru. No i na 3,30 mamy piaski średnie plus piaski drobne w zmiennych proporcjach, ale cały czas to mieszanina tych dwóch frakcji. I w sumie na barach praktycznie nie było drgań, a jednak jakaś zmienność jest. I tam chyba dwójeczkę. Otwór numer 2, przelot 2,4 metra. Nuda totalna, mamy piaski średnie, punktowo przewarstwione piaskami grubymi. Wszystko to jest mało wilgotne na wilgotne, bardziej mało wilgotne. O, tu mamy przewarstwienia piaskiem grubym. O i tak jak tutaj, a tutaj nawet piasek drobny. No ale w przeważającej części jest to piasek średni. Okej, no tak. Tutaj jesteśmy z powrotem przy otworze numer 6. Ten piasek, on wyżej jest wilgotny, a tutaj na czwartym metrze mało wilgotny. Do wody nie ma sensu mierzyć, bo się tutaj nie pojawi, no przynajmniej nie dziś. Problem, to żaden problem. Tutaj wystarczy najprostszy sposób posadowienia, zwykła ława. Grunt jest nośny. Tylko utrudnieniem jest występujące te grunty spoiste przy powierzchniowej warstwie. Maksymalnie chyba tam było 1,10 m w dwójce lub trójce. Zazwyczaj do pierwszego metra się kończyło. No i dobrze, bo te ławy i tak kopiemy na 1,10 m tutaj na tym obszarze Polski. Tak, taką mamy głębokość przemarzania. Tylko te utwory spoiste są słabo przepuszczalne dla wody, więc trzeba stworzyć tutaj taką możliwość, żeby ta woda nam uciekała, zanim się będzie podczas spływu powierzchniowego opierać na fundamencie. No i wiadomo, odizolować to od samego fundamentu porządnie.